To jest strefa P V P pełna wrogów graczy. Jeśli ktoś tam jest słabszy, od razu bezlitośnie go zabijają, co powoduje, że to najbardziej niebezpieczne miejsce na serwerze. A to ja, bez itemów, bez kasy, na totalnym nowym koncie. A moim zadaniem jest przetrwać tu siedem dni, nie ginąc ani razu. Czy mi się to uda? Oglądaj do końca, żeby się tego przekonać. No dobra, jesteśmy już w Minecrafcie, więc tak, najpierw sobie musimy zrobić multikonto offline. Wybierzmy sobie nick ostatniego subskrybenta. Ostatni subskrybent jest Kupson. Wklejamy Kupson, Sigma, jeden, dwa, trzy, cztery. Nie mam kreatywności jakby. Okej. A teraz wejdziemy sobie na Elcartel. No już nam się ładuje tutaj, o. To więc tak, jesteśmy sobie już na P V P. Jak widzicie, mam zero kasy, zero monet czasu, zero wiedzy. Wszystko, wszystko mam wyzerowane. Tak jak tutaj zacząć? Najpierw musimy taski. Więc tak, wpisujemy sobie głośnik Word. Dobra, idziemy sobie na bezpieczną strefę gracza. Na razie no nikogo nie ma. Sobie na ten generator dla początkowych graczy, bo nie wiem, czy wiecie, ale to jest tylko dla początkowych graczy generator. Timelapsik jak kopię. I tak było. Kopanie, ulepszanie, kopanie, ulepszanie, aż zdobyłem ilost czwórkę. No i to tyle w sumie. Nie chcę mi się już kopać, może poproszę o coś graczy? Tu się dźwięk nie nagrał, no ale prosiłem graczy o coś, czy da ktoś coś. Po chwili jakaś oferta wyskoczyła, chyba po minucie. Kliknąłem. Chłop mi dał po prostu jakieś niepotrzebne itemy jego, no. Um, nie wiem, skąd ten guzik był w ogóle. No i zaakceptowałem, no i mam jakieś y, itemki początkowe. I od jutra zaczniemy siedem dni na strefie P V P. To jest ten czas, kiedy wchodzimy na strefę P V P, więc trzy, dwa, jeden. I jesteśmy. Stąd już nie ma odwrotu. Pójdźmy sobie na strefę bez elytry, ponieważ tutaj na tej strefie bez elytry można dużo zarabiać. Więc kopałem, kopałem i przy okazji spadłem. Więc sobie pokopiemy znowu. No nie, no nie wytrzymam zaraz. Tak latam. Ej, co jest tam? Ej, co jest? Tu jakiś gracz jest. Zabijam. I tak, to był mój pierwszy kill, ale niedługo potem wyszłem z serwera. Tego dnia, gdy wszedłem na serwer, od razu postanowiłem zabić kilku Steve'ków, a potem trochę pokopać. Ten killa, w którym teraz kopałem, postanowiłem pożyczyć jednemu ziomkowi, ale nie wiem, czy mi go zamierza oddać. Przez kolejne trzy dni tylko byłem na strefie bez elytry i kopałem, więc nie będę wam zawracać tymi dniami czasu. Przejdźmy do dnia szóstego. Postanowiłem iść na strefę bez elytry pokopać, ale tym razem ktoś inny tam był. Idę sobie na strefę bez elek. O nie, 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 nie. Nie może tu łeb ustawiać. Kurwa, zjawa jakaś. Nie, nie, nie. Gdzie on spierdoli? Jest tu, jest tu. Nie. No, on się chce ze mną kręcić. Generator jest. Pomogę. On się chce ze mną kręcić cały.
Czy on się... Dobra. Dobra. Nie, przegrywam chyba. Ty, zabiłem go! Nie gadaj, zabiłem go! Dobra. I nastał ten dzień, w którym mogę w końcu przejść za tą linię i wpisać ukośnik spawn. I z tego miejsca chciałbym wam podziękować, że obejrzeliście cały ten film. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, zostawcie subskrypcję, lajka i komentarz, a my widzimy się w następnym filmie. I Croofix, daj no ma rangę media za ten film, no please, no Croofix.